Witam Was na moim kanale. W tym wideo pokażę Wam ślady żerowania szkodników na storczyku. O, tutaj właśnie to są ślady żerowania szkodników. Nie wiem, co to były za szkodniki. Prawdopodobnie wełnowce, bo na liściach był taki biały puszek, ale mogły być jeszcze jakieś inne szkodniki oprócz wełnowców. I te szkodniki tak tutaj powygryzały tego liścia, tak, to, to są ślady ich żerowania, to nie jest żadna choroba storczyka. I narobiły też dużo szkód, bo też obgryzły pęd kwiatowy, na którym tworzyły się pąki, jak był właśnie taki mały i świeży. Ten pęd, ten tutaj pęd, kiedy był taki mały jak ten, to obgryzły go tutaj na czubku, powygryzały mu tutaj właśnie te drobne pąki, no i storczyk nie zakwitł. I obcięłam tą uszkodzoną część pęda, zostawiając właśnie jeszcze uśpione oczka. I wypuścił mi z uśpionego oczka nowy pęd. Tak. I na tym nowym pędzie kwitł na biało. I ten nowy pęd był bardzo ładny, jak na pęd wtórny. No i już jakiś czas temu przekwitł, więc ucięłam właśnie tą część z tym nowym pędem, ponieważ no, trzeci pęd to, to już raczej rzadko wypuszczają. Znaczy trzeci, trzeci pęd to mam na myśli, że tu, tu jest jeden pęd i, i na tym nowym pędzie jeszcze jeden pęd. To, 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 to jest trzeci pęd. To ucięłam tą przekwitłą część, pozostawiłam jeszcze uśpione oczka. Są jeszcze trzy uśpione oczka i z tych oczek storczyk może coś jeszcze wypuścić. Albo jeszcze jednego pęda, albo keiki. Zobaczymy. Może też ten pęd zasuszyć. To wtedy go wytniemy w całości. Nie wiem, co to były za szkodniki. Ja zwalczyłam je gotowym preparatem chemicznym. Nie pamiętam nazwy, bo to już było jakiś czas temu. Ten preparat był bardzo skuteczny, bo te szkodniki od razu zniknęły. Jeśli macie jakieś naturalne sposoby na pozbycie się szkodników, to podzielcie się w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa, bo jeszcze nie stosowałam żadnych takich naturalnych sposobów, żeby się pozbyć szkodników. Wiem, że na przykład niektórzy spryskują płynem do mycia naczyń, tylko nie wiem, na ile to jest skuteczne.
Ale chętnie bym stosowała naturalne środki zamiast chemicznych. Z tym, że środki chemiczne są bardzo skuteczne i czasem jak już nie ma wyjścia, to w ostateczności można po nie sięgnąć. Co jeszcze? Bardzo obserwujcie swoje roślinki, czy nie mają tam żadnych szkodników, bo szkodniki mogą Wam też uszkodzić pędy kwiatowe i roślina Wam nie zakwitnie. Ta roślina ma teraz już nowego pęda kwiatowego. On jest jeszcze mały, więc trzeba będzie jeszcze trochę poczekać, zanim zakwitnie. Dopiero może to się stać w lecie. Tak za kilka miesięcy będzie kwit. Może trochę wcześniej, bo teraz jak będzie już więcej światła, no to te rośliny zaczną szybciej rosnąć. Tego storczyka kupiłam za pięć złotych w jednym z hipermarketów ogrodniczych. Był przeceniony. Był już bez kwiatów, miał już odcięte pędy, ale ogólnie nie był w złym stanie. Więc yy, no, kwitnie mi bez problemu. Teraz będzie jego drugie kwitnienie. W zasadzie byłoby trzecie, gdyby te szkodniki wtedy tego pęda nie zjadły. Właśnie teraz, żeby też ten nowy pęd był ładny, trzeba będzie roślinę zacząć już trochę dokarmiać. Można to robić na wiele sposobów. Są, jest wiele preparatów. Są preparaty naturalne, są preparaty też no, no, sztuczne, nawozy sztuczne. Tych preparatów jest bardzo dużo. Ja raczej skłaniam się ku preparatom naturalnym, takim jak biohumus. Jest nawet biohumus, który jest specjalnie przeznaczony do storczyków. Można też kupić biohumus wzbogacony w potas. No, wybór jest bardzo duży, jest bardzo dużo różnych preparatów, trzeba się tylko rozejrzeć i czytać składy. No i na tym kończę to wideo. Jak macie właśnie jakieś sprawdzone, naturalne sposoby na zwalczanie szkodników, to podzielcie się, jestem bardzo ciekawa. Dziękuję za uwagę.